Witam Was na moim kanale Gołębie Damiana. Dzisiaj chciałbym Was poinformować, że od dzisiaj zaczynam przygotowywać ciemne do dwóch podpustów u okolicznych hodowców. Odległość to będzie 7 km. Na razie dajemy gołębie na 3 km. Pierwszy raz. Młode już tam też leciały. Jutro rano lecą na 6 km. To będzie piątek, a w sobotę jedziemy pod gołębnik. Także pokażę Wam, gołąbki są już spakowane. I robimy selekcję. Robimy selekcję. Tu są jedne. Tu są drugie. Także ostatecznie w tym roku dwa loty czyli dwa loty na podpustach. Zobaczymy, co zostanie. Jak coś zostanie już z tej gołębi, to zostanie na rozpłód. Dajemy wszystko, żeby się gołębie przebrały dobrze. Co zostanie i usiądzie, to trudno. Na pewno coś wróci. Myślę, że te 11 sztuk powinno wrócić, żeby mieć dobrą krew w gołębniku. Nie zależy mi na ilości, tylko na jakości gołębi, żeby czegoś dobrego się dochować. Także nie o to chodzi, żeby się popisać, ani pokazać, tylko to robię dla siebie. I bo tak sobie to w głowie ubzdurałem, że będę puszczał teraz na 3, później na 6 i później dwa podpusty ostateczne na 7 km, ale gdzie będę puszczał i podpuszczał gołębie, to zadzwonię do właścicieli dzień wcześniej albo tego samego dnia, samego rana, żeby ich poinformować, czy spędzą gołębie do podpustu. A kto to i jak to a kto to będzie, to się zobaczy i nie będę mówił, żeby z zaskoczenia ich wziąć. Także jedziemy z gołębiami na wypust. I już czekają, ładujemy i jedziemy. A nagram wam teraz jeszcze, jak umie gołąbki. O, pracują tam. Już 20 minut latają. Także jedziemy na podpust. Nie na podpust, tylko na pierwszy trening. <laughs> My już na miejscu. Klatkę miałem uchylono i dwie sztuki wyskoczyły. Także 9:30.
I wypuszczamy gołąbki. Tak jak mówię, dzisiaj 3 km, jutro na 6 i w sobotę jedziemy na podpust. Także zobaczymy, co mają w głowie. Spiżałe są, naładowane są, także niczego im nie brakuje, tylko już muszą myśleć same. Jest ich 43 sztuki. W niedzielę wieczorem okaże się, ile ich zostanie. Także puszczamy towarzystwo, niech idą zwiedzać. Poszły 43 sztuki. Drugi ich lot młodych na taką odległość. Tu z góry już dobijają. Tam następny. 9:30 poszły w górę. Gołębie się podnoszą. 3 kilometry. Dobra, pauzuję i jedziemy do domu. A gołąbki tam idą w kierunku. Czekajcie. O, tam są. Tam chodzą. Dobra, jedziemy. O, to jeszcze nie usiadły. 9:35. Czekamy na gołąbki. Powinny iść z tamtego kierunku. Jak się pokażą, będę nagrywał, także czekamy. Jest jeden ciemny, ale gdzie reszta, nie wiem. Czy ich przewiało, czy co? Nie mam pojęcia. Czekajcie. A to chyba nie mój, bo poszedł tam prosto. Chyba jakiś obcy. Chyba obcy jest jeden ciemny. Tam gdzieś daje. Czekajcie. Nie widzę go. Ta nie widzę go, bo... Poszedł ten ciemny. To był obcy ciemny, no. To nie mój. Także, że się pomyliłem. Czekamy. 9:43. O, tu jest ten ciemny, zobaczcie. Tu chodzi.
O, tam poszedł. Poszedł, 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 poszedł. Także to nie jest mój. To nie jest mój. 9:55. 9:55 gołębi nie ma. Zaraz będzie 3, pół godziny na 3 km. A ciemnego ani widać. Także <laughs> może już po lotach. <laughs> Życie, życie. Czekamy. One lubią pochodzić. Dopiero obrać kierunek, także ładnie wystartowały. Ale coś im to nie idzie za bardzo. Chociaż tam jest 11 starych z tych wszystkich lotów, co mi zostało z tego roku. I jest 33 młode. Także muszą myśleć. Czekamy na nich. Ja do ciemne dwa. Ale to szły jak przecinaki. 10:02, pół godziny. Szły z tamtego kierunku. Jest trzeci. Coś tam ich mi rozwaliło. Dobra, czekamy na resztę. Czekamy na resztę. O, są tutaj ciemne. Trzy sztuki jadą. 3 kilometry. Pół godziny w górze. Klepio, super. Już się rozerwały. Dobra, niech myślą. Młodzież niech myśli. Trzy gołębie zjechały po pół godziny. Teraz mamy godzinę, zaraz wam pokażę. 10:08. I ptaków nie widać, ale wierzę w nie, że przyjdą. To jeszcze jest młoda siła. Także powinno przyjść coś. I zobaczcie, byłem w domu, właśnie przyjechała mi karma z MDM. Jest karemka, przyjechała. Ale wam pokażę od razu, jaka to jest. Czekajcie. Rozpłodowo-lotowa. Mieszanka paszowa, pełnoporcjowa dla gołębi RLK. Taką będziemy teraz podawać. Wszystkie cztery worki takie przyjechały. MDM, także tak to wygląda. A gołąbków nie ma. Takie coś teraz będziemy podawać im.
Także przechodzimy teraz na strączek. Czwarty zjeżdża. <laughs> Mamy 10:16, 45 minut pracują gołębie. Czyżby to już koniec lotowania? Panowie i panie. Gołębie coś rozerwało. Może jastrząb, może coś. Trudno. Czekamy dalej. Piąty. I cisza. Cisza. Jakiś Budapeszt kolczaty tutaj przymierza. Przymierza, o. Kolczaty jakiś. 10:22. Gołębi nie ma. <laughs> Ja pierniczę, dobre. Dobre są. Także może być lipa z podpustów nawet <laughs> już na pierwszym starcie. <laughs> Huk tam, czekamy dalej. Także 10:37, ponad godzina w górze, a gołębi nie ma. Jest tylko 5 sztuk. Reszty nie ma, także lipa. Czekamy. Jak coś przyjdzie, to dogram później, także nie jestem zadowolony z tego. 3 km, godzinę czasu. No nie wiadomo, co tam po drodze się stało. Ale trudno, no. Tak musi być i tak czasami bywa. <clears throat> 11:03. Gołębie wróciły. Nie wszystkie, ale część jest. Zobaczymy, co to wróciło. Kurwa.
Raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Ale wypompowane. 24. 25, 26, 26 jest. 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. 33. 10 sztuk brakuje, także mamy pierwszą selekcję, półtorej godziny w górze na 3 km. Jeszcze podobno były gdzieś u kolegi 2 km dalej też w gołębiach, ale nie wiem, czy się złapały, czy nie. I tam u niego nic nie usiadło. I półtorej godziny teraz w górze właśnie były. No 3 km, czy półtorej godziny, kurde, to nie jest dobrze. Jutro zobaczymy, jaka będzie pogoda. Jutro jadą na 6, także pozdrawiam. I jutro nagram, ile jest dokładnie sztuk w gołębniku, ile wróciło do końca dnia. Także pozdrawiam, do usłyszenia. Hej! Także na sam koniec jeszcze Wam dogram film, jak puszczałem gołębie dzisiaj te na 3 km. Tam do kolegi ode mnie to jest jakieś 2 km. Bujał swoje gołębie i moje do niego tam przyszły. Gołębie złapały lekką obcierkę, tam się nic u niego nie zawiesiło, ale gołębie u niego były, później gdzieś poszły. Także dzisiaj lot był strasznie marny. Nie wiem, co się stało, ale marny. Brakuje na ten moment 10 sztuk. Także jutro nie wiadomo, czy ten lot będzie. Gołębie są ciemne, wypompowane. Zobaczymy do jutra, jak się będą zachowywać. Jak będzie dobrze, to lecimy. Także pozdrawiam. Dziękuję za oglądalność, za polubienie, za komentowanie. I widzimy się prawdopodobnie jutro. Pozdrawiam, na razie.
Kurwa, obce ciemne.